A jeżeli się zaczyna od szczeniaka, to to jest życie tego psa i w ogóle on nic innego nie widzi na świecie poza tym agility i dla niego to już jest prawie nauk.
Tak jak Państwo widzicie, na torze są różnego rodzaju przeszkody, czyli te czerwone w tym przypadku. Przynajmniej jedną łapką musi dotknąć tego toru i stanąć na odpowiedniej przeszkodzie w tym miejscu. Obojętnie którym, ale przynajmniej jedną łapką musi dotknąć strefy. Jeżeli tego nie zrobi, to niestety są punkty karne, czyli to się liczy jako błąd. Są też tunele, które pieski uwielbiają. No i najbardziej chyba widowiskowy to jest slalom, tak jak Państwo widzieli,
Zawody podlegają na pokonaniu tego toru przeszkód, który tutaj widzimy. Różnorodne przeszkody są i trzeba przede wszystkim liczy się bezbłędność pokonania tego toru, a w drugiej kolejności czas wykonania tego zadania. Także mamy tu różnego rodzaju przeszkody, od przeszkód strefowych, gdzie trzeba trafić w dany punkt, poprzez przeszkody tak zwane stacjonaty, gdzie skaczemy, plus tunele i slalom. Każda z tych przeszkód ma trochę inne wymagania i prowadząc psa w odpowiedniej kolejności pokonujemy tor przeszkód.
Łącznie z tego co pamiętam ponad 100 psów. Część zawodników, część osób startuje z paroma psami oczywiście.
Czy trudno jest szkolić psy i czy warto szkolić?
Czy warto? Tak, zdecydowanie warto, ale jeszcze lepsza opcja to zrozumieć te psy, po co coś robimy z tymi psami, bo nauczenie psa komend to jest zwykły, zwykły mechanizm, tak na dobrą sprawę. Tak jak my naciskamy hamulec podczas hamowania, tak samo u psów możemy zbudować automat, ale kluczowe jest to, żeby jakby zrozumieć to, co pies nam komunikuje, ta komunikacja psów, bo to, że pies warczy, nie jest niczym złym, wręcz jest to bardzo moim zdaniem pożądane, ponieważ w ten sposób pies informuje, że coś mu się nie podoba, a zazwyczaj jest to wina człowieka.
Zaczęliśmy trenować w 2020 roku, bo to było jedyne, co można było legalnie robić. <laughs> No w covidzie generalnie, <laughs> więc to sport na świeżym powietrzu, akurat mieliśmy więcej czasu, psy się nudziły, a to akurat może mogliśmy ćwiczyć na dworze, także to był pomysł był, żeby dla zabicia czasu się zaczęło, no i zostało.
<laughs> Jak to legalnie? A, no.
Psów mamy 3 z żoną, także ja bardziej 2, żona bardziej 1. Trenujemy tak od 2 do czasem 4 razy w tygodniu. Trenujemy w klubie, tutaj się pokażę, o tu, Freaks. To jest klub, w którym trenujemy. To jest dość droga sprawa, te wszystkie przeszkody, dlatego to musi więcej osób trenować na tych samych obiektach, żeby te koszty się tak jakby podzieliły.
Uwielbiają, tak jak mówiłam, biegać w tunele. Czasami jak jest tunel blisko hopki, to potrafią wybrać tunel zamiast hopki.
Psy to bardzo lubią, aczkolwiek mimo, że my zaczęliśmy z pieskami starszymi,
Pomimo żeby piesek nie zareagował na komendę przewodniczki, żeby zrobić out.
tam 6 i 5 lat miały, więc na początku było to dla nich dziwne, dzikie i niezrozumiałe, natomiast już tak po pierwszym roku treningów to była dla nich norma i z każdym kolejnym rokiem coraz więcej frajdy z tego czerpią, coraz bardziej im się podoba, więc mimo, że już są niektóre wiekowe, bo jeden ma 11, drugi 10 lat, także to jest tak, że mamy różne poziomy trudności, więc żeby pójść do następnego poziomu, dostać się, trzeba zdać 3 razy egzamin z poprzedniego poziomu, więc to jest tak, że trochę się pniemy w tej ogólnej klasyfikacji.
Kolejny slalom, bardzo widowiskowy, żeby zobaczyć, jak ten piesek płynnie to pokonuje. I ostatnia przeszkoda.
No a później to już to jeszcze nie my, ale są Mistrzostwa Europy, Mistrzostwa Świata, no więc tam na pewno ta stawka jest wysoka. Ale przede wszystkim to nie biega się dla tych nagród, tylko jednak dla tej satysfakcji tej pracy z psem, dobrze wykonanej pracy przede wszystkim i tak jest to takie ukoronowanie treningów te zawody.
Agility to taki sport kynologiczny, który polega na pokonywaniu toru przez psa razem z przewodnikiem. Przewodnik mówi dla psa zarówno komendami głosowymi, jak i rękoma, a także całym swoim ciałem, jak ma pokonać przeszkodę, którą przeszkodę ma pokonać. I liczy się poprawność wykonania toru, czyli bez błędów i odmów, a później dopiero liczy się czas.
Na starcie znajdują się Weronika i Zjawa. Następnie pobiegną Klaudia i Suseł, po tym zawodniku nastąpi zmiana wysokości na L, a potem Joanna i Silver.
Kochają. Naprawdę kochają zarówno te małe pieski, bo mamy 5 kategorii wzrostowych, czyli mogą startować bardzo małe pieski, czyli XS-ki typu chiuaua, a także Yorki. Później mamy S-ki, później mamy M-eczki, później mamy klasę intermediate wzrostową i największą, czyli large. W różnych klasach różne psy jakby wiodą prym, więc w klasie large są to border collie i naprawdę wymiatają w tym sporcie. W klasie S pudle, naprawdę świetne do biegania, a także szetlandzkie owczarki. I tak naprawdę każda klasa ma swoich takich super przedstawicieli. Bardzo dużo osób biega z kundelkami. My tego nie nazywamy kundelki, tylko po prostu mówimy miksy. I oczywiście jest to jak najbardziej dopuszczalne. Nie mamy rekordów, ale mamy za to klasy wyszkolenia, czyli mamy klasę 0, gdzie biorą udział takie pieski totalnie początkujące. Później mamy klasę A1 i musimy zdobyć w tej klasie 3 łapki, żeby przejść do klasy A2. W niej również musimy zdobyć 3 łapki, żeby przejść do klasy A3. I klasa A3 to już jest najwyższa klasa wyszkolenia i tam dopiero możemy zdobywać łapki, żeby mieć czempiona agility.
Bum, bum.
Bom, bom! Dawaj, dawaj! Bom, bom, bom! Bom! Dobrze, tunel! Super! Slalom, slalom!
Tak jak Państwo słyszycie, niektórzy zawodnicy i pieski mają swoje fankluby. Brawo!
Mam 4 psy rasy border collie. Ze swoją najstarszą 10-letnią suczką już nie startuję. Rok temu miała jakby pożegnanie z zawodami. W tej chwili startuję z dwoma pieskami. Najmłodszą moją półtoraroczną suczką w klasie 0. Ona to miała debiut na tych zawodach. I z 3,5-roczną suczką w klasie A1. Tak naprawdę zaczynam już w wieku pół roku szkolenie w formie zabawy totalnie, gdzie piesek poznaje delikatnie komendy, poznaje ruchy, które będzie wykonywał w tym sporcie. No i tak stopniowo co miesiąc zwiększam intensywność nauki i ta nauka trwa całe życie.
Przyszłyśmy obejrzeć. Bardzo lubię pieski. Niunia, nie ruszaj, bo on może ugryźć, wiesz, ten malutki. Bardzo lubimy pieski. Jeden ma już 8 lat, mamy. Drugi 4 latka. No i no lubimy.
Umie jakieś komendy takie podstawowe, łapa, piątka. No, uczymy, staramy się uczyć.
Ай, браво, Зойки! Yes! Что нормально? Мило, мило, что ли? Мил. Ай, teraz!
Moja pasja labradorska jak labradorska. Chodzi o poszukiwania ratownicze. W tym w głównej mierze działam. Szkolę swoje psy do poszukiwań ratowniczych. Mam akurat dwa labradory.
I te labradory to gdzieś kogoś poszukiwały już?
Jeszcze nie, są w trakcie przygotowania do certyfikacji. W przyszłym roku będę podchodził do egzaminów i tak, mają docelowo działać pod jednostką OSP Ryboły, gdzie tworzymy grupę poszukiwawczą.
Uwaga, zapraszamy na rozdanie nagród w egzaminach A2.
Czy one też się nadają do szkolenia?
Oczywiście, to są psy pracujące, ona uwielbia, jak się coś z nią robi. Osobiście trenuję z nią hoopersy, a nie agility.
Co to jest?
Jest bardzo podobne do agility, tylko tam nie ma skakania, także te psy nie obciążają stawów. I takie małe pieski, ona już miała dwie operacje rzepek niestety, bo ta rasa ma tendencję do wypadających rzepek, dlatego bardziej w hoopersy idziemy niż w agility.
I da się wyszkolić nawet takiego malucha.
Oczywiście.
A czy on to lubi?
Bardzo, bardzo, bardzo to lubi i to jest fajne zajęcie, żeby budować więź z psem właśnie.
To moje, tak?
Bet kol kas tai negirdėjau. Kol kas nebuvo. Oi, kokie šunys.